Krótkie spojrzenie na indeksy przez pryzmat technik Fibonacciego. Witam Państwa standardowo we wtorek, 20 stycznia. No, generalnie trzeba to obiektywnie stwierdzić, że geopolityka, mówiąc w cudzysłowie, coraz bardziej zaczyna nam ustawiać wykresy. No, choć jeszcze według mnie bez jakichś silnych średnioterminowych sygnałów słabości, no niemniej jednak jeśli spojrzymy na WIG w skali tygodniowej, no to widzimy, że bykom na razie nie udało się zanegować strefy 120, 796, 121, 680. O tym klastrze podażowym Fibonacciego wielokrotnie Państwu mówiłem, przedstawiając jakby taką szczegółową charakterystykę. No wiadomo, że bazą jest tutaj ta symetria AB równa się CD, właśnie w ujęciu średnio czy nawet długoterminowym. No w tej chwili mamy niewielki wzrost presji podażowej, więc chcę przypomnieć o istnieniu takiego pierwszego ważnego wsparcia w tym horyzoncie średnioterminowym, czyli 115 238, 115 775. O tej strefie także wspominałem tydzień temu. No i została wyznaczona na bazie zniesienia 14,6 tej ostatniej podfali wzrostowej, inne zniesienia 18,6, 38,2, jakaś zasada zmiany biegunów w pobliżu ta linia czerwona. Wydaje się, że dopiero przełamanie takiej strefy no, byłoby tym już konkretnym sygnałem słabości, choć popyt oczywiście powinien tutaj w jakiś aktywny sposób przeciwstawiać się presji podażowej. Więc tu istnieje jeszcze spora przestrzeń na jakąś ewentualną korektę i z punktu widzenia techniki, no tak jak powiedziałem przed momentem, dopiero wybicie tak ciekawej zapory popytowej wygenerowałoby nam sygnał słabości. Natomiast no, to, co na tym etapie może trochę niepokoić, no to pewna niefrasobliwość byków w kontekście właśnie wymienionego na wstępie węzła podażowego. WIG20 i tutaj już skala dzienna. No, ostatni okres to taka konsolidacja, trochę naprzemienne ruchy cenowe. Widać, że popyt no, przestał wykazywać się tak dużą determinacją, z jaką mieliśmy do czynienia jeszcze nie tak dawno. A przed kupującymi no to kluczowe wyzwanie w postaci naprawdę ciekawego oporu FIBO 3341, 3366, liczne wzmocnienia wywodzące się z klasycznej analizy, również dość szczegółowo opowiadałem Państwu o tej strefie tydzień temu. Natomiast to, co mamy dzisiaj, no ten wzrost presji podażowej, nie tak dawno udało się wybronić naprawdę lokalne, intradayowe, można powiedzieć nawet wsparcie 3226, 3234. Dzisiaj ponownie jesteśmy w tym rejonie, ale przypominam, że kluczowe znaczenie i to nawet już w takiej perspektywie dłuższej, kilkumiesięcznej, ma strefa 3149, 3173. No, skupisko naprawdę licznych zniesień, wewnętrznych, kluczowych typu 23,6, 38,2 i są to zniesienia wygenerowane z dość takich transparentnych punktów, czyli dołków cenowych. Przebiega median line dodatkowo, więc no, to jest taki pierwszy rejon, gdzie rzeczywiście ta aktywność popytu powinna być większa. No, jeśli ten mechanizm się nam tutaj nie urzeczywistni i dojdzie do przełamania tej strefy, no, otrzymamy po prostu z wykresu sygnał, że popyt odpuszcza i być może no, będzie miało to takie konsekwencje, że wejdziemy w kolejną fazę korekty technicznej. Wtedy zwróciłbym uwagę na nowy element na wykresie, czyli gdzieś ten rejon cenowy 3038, 3050. Również wypadają tutaj liczne zniesienia, ale fajnie też powinna zadziałać zasada zmiany biegunów, więc to na wypadek, gdybyśmy mieli teraz do czynienia z rozwinięciem się korekty i brakiem reakcji popytu, uważam, że powinna być taka reakcja gdzieś w tym przedziale 3149,73. No nieco słabiej zaczyna wyglądać DAX, też w ujęciu dziennym. No, jeszcze wczoraj jak pisałem jakiś komentarz taki krótki odnośnie indeksu, no to zwracałem uwagę na dobrze znany nam już przedział cenowy 24 815, 24 868. Nie tak dawno jeszcze była to ważna zapora podażowa, potem zaczęła przez moment pełnić rolę wsparcia, no ale dzisiaj negatywne otwarcie z luką, jesteśmy poniżej tej strefy, więc przypominam o klastrze FIBO, o którym także wspominałem ostatnio, tydzień temu. Pierwsza zapora popytowa wytyczona na bazie techniki grupowania zniesień ze zniesieniem 14,6, 38,2 i zasadą zmiany biegunów to 24 463, 24 528. No i zobaczymy, czy w ogóle dojdzie do konfrontacji w tym przedziale. Według mnie, no, biorąc pod uwagę tą sytuację, z jaką w tej chwili mamy do czynienia, jak najbardziej trzeba dopuścić możliwość przetestowania tej strefy. Ważna będzie tutaj właśnie reakcja ze strony popytu i tak podobna narracja jak w przypadku omawianych przed momentem wykresów. Jeśli tej aktywności zabraknie, no mamy konkretny sygnał techniczny, raczej faworyzujący wówczas, przynajmniej w tym ujęciu, krótkoterminową stronę podażową. Pokazuję kolejny adekwatny przedział wsparcia. To jest 23 851, 23 923, zniesienie 23, zniesienie 23,6, to czerwona przerywana linia, no i zniesienie 61,8. Bardzo ciekawe grupowanie zniesień, więc to jest adekwatny właśnie przedział w stosunku do wymienionego przed momentem węzła. Zobaczmy indeksy amerykańskie. Wczoraj oczywiście było święto za oceanem, więc nie było sesji.
No tutaj mamy też kłopoty cały czas na S&P w skali tygodniowej z przełamaniem strefy 6930, 6965, co samo w sobie oczywiście no nie jest jakimś decydującym sygnałem odwrotu, no ale gdyby podaż się uaktywniła, a mamy te negatywne dywergencje, to pokazuję Państwu jako ciekawostkę na MACD RSI, bo sporo się o tym teraz też mówi, że w tym ujęciu średnioterminowym właśnie na indeksie S&P pojawiły się negatywne dywergencje. No rzeczywiście z czymś takim mamy do czynienia. Natomiast, no, tak jak powiedziałem ostatnio, tydzień temu dokładnie 6668, 6673, no to jest takie pierwsze grupowanie zniesień median line i to będzie taki sprawdzian trochę dla aktywności popytu, bo jeśli zabraknie tej aktywności, no to mamy wygenerowany pierwszy sygnał słabości w postaci przełamania tak naprawdę właśnie pierwszej zapory popytowej FIBO. Kluczowe znaczenie cały czas według mnie już w tym ujęciu średnioterminowym posiada węzeł 6426, 6476. No i krótko indeks Nasdaq, o którym szerzej Państwu opowiadałem ostatnio, no bo no mamy ten ruch boczny, mamy tą konsolidację, no jest to relatywnie słabszy indeks w stosunku do S&P, to jest skala dzienna. I no, popyt ma kłopot cały czas z wybiciem tego zniesienia 88,6, czyli 23 778. No ale utrzymujemy się ponad tym węzłem Dinapolego. Opowiadałem Państwu ostatnio o tej strefie, czyli zniesienie 38,2, zniesienie 61,8, 23 070, 23 180, mniej więcej ten rejon cenowy. No i wybicie takiego węzła Dinopolego, czyli też przełamanie tej linii zielonej, powrót do tego niebieskiego kanału, biorąc pod uwagę te wcześniejsze kłopoty z pokonaniem zniesienia 88,6, no to stworzyłoby raczej takie warunki, gdzie korekta mogłaby się rozwinąć, więc w przypadku indeksu Nasdaq no zwracałbym w tej chwili uwagę właśnie na to pierwsze, no ciekawe z punktu widzenia techniki wsparcie. Dzisiaj można też zobaczyć wyniki spółki Netflix po sesji. Zostaną te wyniki opublikowane, no to może wpłynąć na rynki jak najbardziej i generalnie oczekuje się właśnie na to, co Netflix pokaże. Tutaj są dosyć wyśrubowane oczekiwania, więc to generalnie te wyniki mogą mieć wpływ na przebieg przynajmniej porannej fazy środowych notowań. No chyba tyle na razie z mojej strony, więc tak jak powiedziałem przed momentem, póki co no bez konkretnych jeszcze sygnałów słabości, no niemniej jednak w przypadku indeksu DAX na przykład no widzimy, że ta korekta się rozwija, jeszcze można sobie to przypomnieć, bo no weszliśmy po prostu na tym indeksie z powrotem w rejon takiej konsolidacji, z którym mieliśmy do czynienia naprawdę od kilku ładnych miesięcy. I to jeszcze dzisiaj takie wybicie z tą luką bez No, jeśli popyt szybko nie zareaguje, no to tak jak powiedziałem przed momentem, prawdopodobnie gdzieś zobaczymy tutaj ten wynik konfrontacji w przedziale 24 453, 24 528. Tyle z mojej strony. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam za tydzień.